Polana Jakuszycka to inwestycja, na którą czekają przede wszystkim uprawiający sporty zimowe sportowcy. W Polsce brakuje tras biegowych, mimo licznych sukcesów Justyny Kowalczyk. Może inaczej, tych tras po prostu nie ma. Teraz się to zmieni.
Inwestycja będzie oddana w przyszłym roku, w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jej koszt netto to sto pięćdziesiąt milionów złotych. E, tutaj głównym e, inwestorem jest województwo dolnośląskie, ale również wspomaga nas w dużej części Ministerstwo e, Sportu e, i również środki własne Dolnośląskiego Parku Innowacji i Nauki.
W Jakuszycach będzie można organizować zawody w sportach zimowych o randze światowej czy kontynentalnej. Obiekt będzie spełniał najwyższe światowe standardy.
Obiekt jest budowany zgodnie ze standardami e, zarówno F I S, I B U, czyli organizacji zajmujących się zawodami narciarskimi, biatlonowymi, ale również M T B i cały obiekt jest budowany w standardzie Mistrzostw Świata i nawet wyżej. E, natomiast główną funkcją tego obiektu to jest służenie amatorom, turystom, e, dzieciom ze szkoły sportowej, którzy tutaj nas cały czas e, odwiedzają, a imprezy e, wielkie, sportowe będą tylko tą wisienką na torcie.
Polana Jakuszycka ma jednak tętnić życiem przez cały kalendarzowy rok, a nie tylko zimą.
Polana Jakuszycka to nie tylko biegi, to nie tylko strzelnica, biatlon, biegi narciarskie, ale to również obiekt, który będzie żył przez cały rok. Będzie tam i boisko, będzie kryta pływalnia, a przede wszystkim unikalny mikroklimat. Jestem głęboko przekonany o tym, że to miejsce będzie wykorzystywane do przygotowań na zawody różnego, różnej wagi, szczebli przez lekkoatletów, piłkarzy, bokserów i można byłoby jeszcze wiele, wiele dyscyplin sportu wymieniać.
Ta inwestycja ma pobudzić lokalną gospodarkę, turystykę, ale także być doskonałą okazją do nawiązania jeszcze bliższej relacji z państwami graniczącymi z Dolnym Śląskiem.
To będzie inwestycja nie tylko dla sportowców, ta inwestycja pobudzi również rozwój turystyki, gospodarki subregionu jeleniogórskiego, ale też prowadzimy rozmowy ze stroną czeską, przede wszystkim kraje, krajem libereckim, żeby również takie inwestycje, przede wszystkim dotyczące skoczni, Czesi poczynili na, po swojej stronie wtedy te możliwości czy gama dyscyplin sportu i zawodów, które mogłyby się odbywać po stronie polskiej i czeskiej, byłaby zdecydowanie większa.
Czy doczekamy się kolejnych znakomitych biegaczy narciarskich i biatlonistów?
Tak, czekamy tutaj na następne Justyny, następnych Tomków Sikory. Myślę, że taka baza, która tutaj powstanie, zachęci młodych zawodników do tego, żeby w przyszłości również zajmować medalowe miejsca i może tutaj właśnie również na podium w Jakuszycach będą zdobywali swoje pierwsze i kolejne medale.
Polana Jakuszycka ma potencjał na to, aby organizowano tutaj nawet Mistrzostwa Świata. Nie możemy się tego doczekać. Dariusz Nowakowski, Sudeckie Fakty.